Najczcigodniejszy księże arcybiskupie, drodzy bracia kapłani, rodzino Akcji Katolickiej, Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Tobie ufam od młodości. Słowa psalmu dobrze wprowadzają nas w jubileuszowym roku nadziei w dzisiejsze liturgiczne wspomnienie męczeństwa świętego Jana Chrzciciela. Gromadzimy się w katedrze przemyskiej, do której zaprosił nas stary dzwon świętego Jana Chrzciciela, patrona tej wspólnoty parafialnej. Spotykamy się tak licznie wokół relikwii świętego Józefa Sebastiana Pelczara i błogosławionego księdza Jana Balickiego z racji Kongresu Akcji Katolickiej działającej od 30 lat w archidiecezji przemyskiej. W tej dziękczynnej Eucharystii otwieramy nasze serca na działanie Ducha Świętego i dziękujemy Mu za łaskę przynależności do wspólnoty Kościoła. Wiemy dobrze, że należymy do Kościoła nie dlatego, że wpisano nas do Księgi Chrztów w kancelarii parafialnej, że figurujemy na liście parafian Kościoła katolickiego, ale dlatego, że jesteśmy zanurzeni we wspólnotę Trójcy Świętej, obejmującej swoją potęgą wszystkich żyjących. Tworzymy wspólnotę wiary i apostolstwa, jaką jest akcja katolicka, dzięki Duchowi Świętemu, bez którego obecności bylibyśmy tylko zwykłym kolektywem. To Duch Święty rozpala w nas miłość do Boga i liczne charyzmaty służące zbudowaniu aktywnej misyjnie apostolsko wspólnoty kościelnej. Cieszymy się ogromnie, że tej dziękczynnej modlitwie przewodniczy ksiądz arcybiskup Józef Michalik, który od początku promieniuje niezwykłą miłością ojcowską i pasterską na odradzającą się akcję katolicką w Polsce.
Doskonale rozumie jej misję i dostrzega jej potrzebę. To on, jak niewielu, wziął sobie do serca słowa świętego Jana Pawła II, że bez niej infrastruktura zrzeszeń w Kościele jest niepełna. To dzięki jego zaangażowaniu stowarzyszenie nasze znakomicie rozwinęło się nie tylko w archidiecezji przemyskiej, ale w całej naszej ojczyźnie. Ksiądz arcybiskup swym autorytetem, swoją ogromną wiedzą, doświadczeniem i mądrymi wskazaniami niezwykle umocnił akcję katolicką, a nam, kapłanom i zrzeszonym w niej wiernym, dodawał i dodaje otuchy i nadziei. Za to wszystko serdecznie dzisiaj księdzu arcybiskupowi z serca dziękujemy. Jego prawą ręką w tym apostolskim dziele stał się ksiądz prałat Józef Niżnik, pasterz według Bożego Serca, rozsądny i roztropny, oddany bezgranicznie służbie Kościoła, zatroskany o rozwój akcji katolickiej nie tylko w tej archidiecezji, ale także w Polsce. Jego imię zawsze będzie wiązało się z tym apostolskim dziełem, choć nie tylko z nim, bo także z rozwojem kultu świętego Andrzeja Boboli w Strachocinie. Naprawdę trudno dzisiaj ocenić, ile dobrego zostało uczynione przez księdza prałata dla dobra Kościoła. Powiem szczerze, że wszyscy jesteśmy w pewien sposób jego dłużnikami. Nie byłoby tego wielkiego i pięknego apostolskiego dzieła bez ofiarnej posługi księży, szczególnie asystentów parafialnych. Często ta obecność jest dyskretna i przybiera formy pokornej, codziennej posługi bez wyróżniania się i bez specjalnego rozgłosu. Wdzięczność ta należy się wszystkim zrzeszonym w strukturach Akcji Katolickiej. To dzięki bezinteresownemu zaangażowaniu się wielu świeckich nie tylko powstała 30 lat temu, ale pięknie się rozwinęła i przyniosła wiele cennych owoców działalności apostolskiej. Niestety wielu zasłużonych dla rozwoju naszego stowarzyszenia odeszło już do Pana.
Mamy świadomość, że jesteśmy potrzebni Kościołowi i stanowimy dla niego cenny dar. Pamiętamy to, co powiedział papież Jan Paweł II do uczestników 11. Zgromadzenia Krajowego Włoskiej Akcji Katolickiej. Kościół potrzebuje akcji katolickiej, bo potrzebuje ludzi świeckich gotowych poświęcić życie apostolstwu i nawiązać relacje przede wszystkim z Kościołem żyjącym w parafii i w diecezji, które będą głęboko oddziaływać na ich życie i rozwój duchowy. Mówiliśmy dzisiaj podczas naszych obrad, że Sobór Watykański II nazwał akcję katolicką urzędem koniecznym i uznał za najpełniejszą formę udziału człowieka świeckiego w życiu Kościoła oraz za organizację, która otrzymała do realizacji specjalny mandat. Sobór uznał ją za posługę, którą cechują nadprzyrodzone pochodzenie, kościelny charakter działalności, trwałość działania i publiczne uznanie przez Kościół. Właśnie z tego względu stowarzyszenie to powinno cieszyć się troskliwym wsparciem ze strony całej wspólnoty Kościoła, a szczególnie ze strony jego duszpasterzy. Trzeba więc, aby akcja katolicka była obecna we wszystkich parafiach, gdyż ludzie wierzący mają do niej prawo. Niektórzy pytają, co ma ona czynić. Jednakże powiem to jeszcze raz, najważniejsze jest to, aby była, aby zaczęła być, a później podejmowała działania, które nakreślone zostały jej w statucie. Powtórzmy, ludzie świeccy mają do niej prawo, a realizacja tego prawa jest obowiązkiem duszpasterzy. Szkoda, że nie we wszystkich polskich diecezjach i parafiach ona istnieje. Tak ubożeje potencjał ludzki we wspólnocie Kościoła. Tam, gdzie została powołana, życie Kościoła jest intensywniejsze i bogatsze pod względem materialnym, ale także duchowym.
Ostatnio mówi się w Kościele o potrzebie synodalności, aby Kościół stawał się bliższy ludziom i był bardziej relacyjny, by był domem i rodziną Bożą, by w jego wspólnocie każdy znajdował dla siebie swoje miejsce. O co chodzi w synodalności? Chodzi o to, aby nikt nie czuł się osamotniony, a nie daj Boże zmarginalizowany. Podążanie razem, bycie synodalnymi to jest powołanie Kościoła. Chodzi więc o wspólne, solidarne działanie całego ludu Bożego, a więc pasterzy Kościoła i wszystkich ochrzczonych. We wspólnocie Kościoła jest miejsce dla wszystkich, także dla świeckich. Nikt nie może im tego miejsca odmawiać. Zatem brak akcji katolickiej we wspólnotach parafialnych i diecezjalnych jest wyrazem braku zrozumienia eklezjalności i synodalności Kościoła. Celem akcji katolickiej jest przecież zbudowanie wspólnoty ludzi wierzących, którzy wraz z hierarchią będą na co dzień troszczyć się o swoją wiarę i dążyć do jej uspołecznienia. Kościół współczesny pilnie potrzebuje ludzi wybitnie wyróżniających się w swych środowiskach jakością życia moralnego i religijnego. Dlatego akcja katolicka powinna być kuźnią formacji wiernych, którzy oświeceni nauką społeczną Kościoła angażują się przede wszystkim w obronę prawa Bożego i troszczą się o uspołecznienie wiary. Niosą tę wiarę w życie społeczne, w politykę, w ekonomię i kulturę, bo bez tych wartości to życie społeczne bardzo jest zubożone. Nazywamy więc Akcję Katolicką Szkołą Świętości, ale mówimy także o niej, że jest szkołą apostolstwa. Tak się szczęśliwie składa, że dzisiaj w liturgii wspominamy męczeństwo świętego Jana Chrzciciela. Jako członkowie Akcji Katolickiej, którą nazywamy Szkołą Świętości, patrzymy na tego wielkiego proroka i widzimy w nim przykład pokornego świadka Chrystusa. Patrzymy na kogoś, kto wyniszcza samego siebie aż do śmierci, aby wskazać na przychodzącego Bożego Syna.
W tym działaniu święty Jan Chrzciciel był pokorny i bardzo konsekwentny. Wyniszczał się aż do samego końca. W ciemnej sali w więzieniu, ścięty z powodu kaprysu tancerki, zazdrości cudzołożnicy i słabości pijaka. Zapłacił śmiercią za umiłowanie prawdy i kategoryczne odrzucenie wszelkich kompromisów. Patrząc na święte życie wielkiego proroka, powszechnie uważanego za osobę prawą i uczciwą, pragniemy właśnie od niego nauczyć się uczciwości i lojalności wobec Boga, a nade wszystko rzetelności w wypełnianiu swoich życiowych, rodzinnych i społecznych zadań. Życie nasze chrześcijańskie, co by tu nie powiedzieć, wymaga męczeństwa w codziennej wierności Ewangelii, a więc odwagi potrzebnej do tego, by Chrystus wzrastał w nas i nadawał kierunek naszym myślom i uczynkom. Może to nastąpić tylko wtedy, gdy nasza więź z Bogiem będzie szczera, autentyczna i mocna, nieudawana, niepozorowana. Potrzebna nam w tym względzie jest modlitwa, która naprawdę nigdy nie jest czasem straconym, nie jest odbieraniem czasu działaniu, nawet temu apostolskiemu. Widzimy, że stowarzyszenie nasze się starzeje. Brakuje w nim zastępowalności pokoleń. Usprawiedliwiamy się, że to wina sekularyzacji, pojawiających się skandali czy też COVID-u. Po części mamy rację, ale za ten stan rzeczy odpowiadamy także osobiście, gdyż nie do końca poszliśmy za Chrystusem. Nie do końca zawierzyliśmy Mu swoje życie i nie do końca budowaliśmy naszą codzienność na Nim. Nie do końca też słuchaliśmy Jego słów i nie do końca je wypełnialiśmy. Tak ograniczyliśmy moc apostolskiego świadectwa, tak bardzo potrzebnego naszym rodzinom i parafiom. Często narzekamy, że dzieci i wnuki nie idą śladami naszej wiary, że oddalają się od Chrystusowego Kościoła. To prawda, że ich coraz mniej na katechizacji i nabożeństwach, ale czy wina nie jest po naszej stronie?
Nie daliśmy im świadectwa, a one wołały o to świadectwo jak o chleb powszedni. Podobnie też dzieje się w parafialnych wspólnotach Akcji Katolickiej, które na naszych oczach marnieją, słabną, bo zabrakło naszego czytelnego i przekonywującego, powiedziałbym porywającego świadectwa. Dużo w niej różnej działalności, ale zbyt mało modlitwy i troski o jakość chrześcijańskiego życia. Tak wiele jest do naprawienia. Jezus z Nazaretu, Bóg, który stał się człowiekiem, stoi przy nas na dobre i na złe. Pragnie nas podnieść i umocnić na drogach naszej wiary. Należy Mu zaufać. Rozpalmy na nowo pragnienie życia z Nim i dla Niego. Nie przegra ten, kto wszystko postawi na miłość ukrzyżowaną wcielonego Słowa. W tym duchu podejmujmy i realizujmy nie tylko odnowę własną, ale też odnowę naszego stowarzyszenia. A jej owocem niech będzie umocnienie, odbudowanie i poszerzenie Akcji Katolickiej na całą wspólnotę Kościoła. Nie pozwólmy, by dominująca dziś kultura prowadziła do zamknięcia wiary w sferze prywatnej, by odmawiała Bogu prawa do obecności w sprawach tego świata i w konsekwencji starała się zmusić nas chrześcijan do milczenia, uczynić nas niewidzialnymi w życiu publicznym. Pod żadnym pozorem nie ulegajmy tej presji. Nie zostawiajmy wolnej przestrzeni tym, którzy krzyczą i uważają, że tylko oni mają prawa w życiu społecznym. Pamiętajmy, że dziś potrzeba świadków Ewangelii, dlatego nimi bądźmy. W trudnych chwilach ufajmy Panu. Bądźmy świadkami nadziei, tej nadziei, która nie boi się budować Królestwa Bożego w sobie i w innych. Odnawiajmy wszystko w Chrystusie i dla Chrystusa. Akcjo katolicka, patrz na Chrystusa, ufaj Mu i wiernie Mu służ. I bądź spokojna o swoją przyszłość. Należysz bowiem do Kościoła, jesteś w sercu samego Boga.
Niech święty Jan Chrzciciel wstawia się za nami, abyśmy potrafili zawsze dawać pierwszeństwo Bogu w życiu osobistym i społecznym. Niech oręduje za nami Najświętsza Maria Panna czczona w przywiezionej tu przez świętego Jacka Odrowąża cudownej figurze. Niech stawiają się za nami święty Józef Sebastian i błogosławiony ksiądz Jan, a nade wszystko nasz patron, święty Jan Paweł II. Amen.